Witam wszystkich kandydatów, uczestników dzisiejszego Mam... Bambi.
Powiedz coś.
Siema, siema, pozdrawiam.
Siema.
Trik to jest najlepszy.
Coś.
Powiedz.
Kubox lepszy.
Powiedz coś.
Siema.
Powiedz coś.
Cześć.
Powiedz coś.
Halo.
Dobra, powiedz coś.
Suprema.
Ty coś powiedz.
No powiedziałem Suprema.
A, okej. Coś?
Ustawcie się.
Drift.
Aha.
No mów coś!
Nikt nie tańczy. No mówię, dobra, i dobra, i...
Odliczcie od 1 do 16.
Raz.
3, 4,
3,
Dobra, koniec.
Nie.
Kto ma talent? No dobra, króliczku. To scena jest tam.
Króliczek, tam, tam, nie, króliczek, sorry, sorry, Drift.
No tam.
Scena jest tam.
Co nam dzisiaj, króliczku, przedstawisz?
Jestem króliczek, umiem skakać, umiem kiwać.
Okej, nie, dobra. Dobra. Dobra, przechodzi Kubox czy nie?
Dobra, przechodzisz. Dawaj, Laguna. Pokaż, co potrafisz.
Bo...
I umiem. Dobra, lecimy.
To co, pokażesz coś?
Dobra, Kubox, jaki werdykt?
Lewa, a ty?
Lewo.
Co masz do zaprezentowania?
Siema, jestem Creep i umiem liczyć.
Do ilu?
I tańczyć.
Witaj.
Pokaż nam swoje umiejętności.
No siema, ja jestem Maciejka i ogólnie
Co masz do zaprezentowania?
Talentu. Chciałbym się dostać.
Co, pokaż swój talent.
Okej, widzę graffiti, którego nie widzę. A teraz widzę, dobra. Karat.
Mam Karat i zaśpiewam dzisiaj podziały tamte prywatki.
A może chcesz zaśpiewać coś własnego na bicie?
Jasne.
Coś własnego na bicie?
Tak, już ci załączamy. Temat to Bambik w stodole, lodówka, aka... Ej.
Ej,
Wchodzisz w to.
Nie ma tu lodówki, lecz Bambik w stodole zbiera lód szarą enkę, nie skar... lecz pistolet.
Co chciałbyś dzisiaj zrobić?
No więc chciałbym zagrać na pianinku.
Zapraszamy. Co tam chcesz dzisiaj porobić?
Ja chciałbym pokazać, jak umiem się bić.
Temat to Bambik w stodole.
Wstaję rano, przed kogutem, widzę Bambika w tej stodole. Wszyscy krzyk, idź stąd, idź stąd, idź stąd. Idź stąd.
Idź stąd! Idź stąd!
Idź stąd, yo,
O.
Ej!
Idź stąd! Idź stąd! Idź stąd! U! Pokaż nam, co potrafisz.
Najpierw walisz sobie nutkę, a potem po jak się poca.
<laughs> Na dwie kratki do góry.
Dobra, siema, chcę pokazać, jak pojawiam się i znikam.
No pokaż, pokaż, pokaż.
Tutaj się pojawiłem i patrzcie to. 3,
Jestem hardcorem!
Magik! Jezu!
Siedzi trzech mężczyzn w kościele i jeden z nich mówi: moja żona podczas porodu czytała Jasia i Małgosia i mamy teraz dwójkę dzieci. A moja żona czytała trzech muszkieterów i mamy teraz trójkę dzieci. I nagle trzeci mężczyzna wybiega z kościoła i mówi: biegnę powstrzymać moją żonę, bo czyta 101 Dalmatyńczyków.
Czemu ty trzymasz tą MK, a nie ja?
Ghetto flex, ghetto, ghetto flex, ej! Ghetto flex, ghetto, ghetto flex, ej! Flex, ghetto flex, ghetto, ghetto flex, ej!